Deklaracja Forum Obywatelskich Ruchów Polska. To jest nasze przesłanie, to, z czym mamy iść, co jest naszą podstawą programową do tego, o czym przed chwilą pan Kozłowski mówił, czy inni państwo. Żebyśmy mieli z czym, żebyśmy wiedzieli, w jakich ramach my się poruszamy, co jest tym głównym taranem naszego uderzenia, naszego zgromadzenia. Ja muszę powiedzieć, zanim Paweł to podsumuje wszystko, że ja absolutnie Państwu dziękuję. Uważam, że wszyscy macie być prawo absolutnie dumni, żeśmy tu dzisiaj byli. To jest największe spotkanie, w jakim uczestniczyłem od bardzo dawna. I to jest spotkanie stowarzyszeń, grup, które naprawdę mają coś do powiedzenia i mają korzenie w swoim środowisku. Deklaracja. Zebrani w Warszawie w dniu 29 września 2013 przedstawiciele organizacji społecznych, stowarzyszeń, obywatele Rzeczpospolitej zdecydowanie stwierdzamy, iż obecny system polityczny państwa polskiego nie gwarantuje przestrzegania podstawowych praw obywatelskich i zasady suwerenności narodu. Zapisana w czwartym artykule Konstytucji zasada zwierzchnictwa narodu nie jest przestrzegana. Jest to źródłem wielu patologii w życiu publicznym, fatalnego funkcjonowania Sejmu, instytucji wymiaru sprawiedliwości, niekontrolowanego rozrostu biurokracji i wzrostu obciążeń podatkowych, co w konsekwencji prowadzi do bezrobocia i zmarnowania energii Polaków. Będziemy dążyć do przywrócenia fundamentalnej zasady suwerenności narodu i zmiany obecnej ordynacji wyborczej do Sejmu, wprowadzenia wyboru posłów w jednomandatowych okręgach wyborczych, tak by umożliwić Polakom realną kontrolę nad wybranym posłem i przywrócić obywatelom bierne prawo wyborcze. Obecnie na skutek patologicznej ordynacji wyborczej pełną kontrolę nad posłami sprawują wodzowie partii. Będziemy dążyć do ustanowienia społecznej kontroli nad działalnością wymiaru sprawiedliwości przez wprowadzenie zasady wybieralności sędziów i prokuratorów, wprowadzenie instytucji ław przysięgłych, kontroli Senatu nad działalnością sądów i przywrócenia instytucji rewizji nadzwyczajnej, a także pełne nagrywanie wszystkich rozpraw sądowych oraz dopuszczenie do udziału w procesach stowarzyszeń obywatelskich. Nie ufamy partiom politycznym, które ukształtowane w patologicznym systemie wyborczym nie reprezentują wyborców. Zapraszamy wszystkich do tworzenia z nami niepartyjnej, niezależnej listy wyborczej w wyborach parlamentarnych tak, by umożliwić realizację niezbędnych dla Polski zmian. Czy, proszę Państwa, rozumiem, że jest to przyjęte przez aklamację. Czy ktoś nie zgadza się z tym? Jeśli ktoś się nie zgadza, proszę, żeby przyszedł do mnie i powiedział, że nie, jego organizacja nie może być podpisana po tym. Ale jeśli nie będę miał takiego głosu, uznam, że wszyscy Państwo akceptujecie. Tak? Czy mogę czy możemy wyciągnąć takie? My już jesteśmy, proszę Państwa, organizacją bez organizacji. Dialektyka, wy zrozumcie to, Boże, że to jest proste. Po co nam komitety centralne, po co nam zarządy? Nie są nam potrzebne. To któryś z panów tu mówił, internet, kontakty i my już je działamy. I oczywiście możemy formalizować. Adamie, proszę, ale szybko i krótko.
Proszę Państwa, wiele osób w kuluarach do mnie podchodziło i mówiło to co koleżanka, że trzeba zrobić federację. I myślę, że to jest absolutnie słuszny postulat. My po prostu zawiązaliśmy taką. Kiedyś co robili Polacy świadomi? Zawiązywali konfederację barską inną, więc my zawiązaliśmy federację. Po prostu. Ona została już zawiązana.
Proszę Państwa, oczywiście no dziękować Wam pewnie nie muszę, bo bije ze mnie podzięka po prostu i tyle. A powiem w ten sposób, ja liczyłem na to, że Platforma zmieni ordynację wyborczą. Liczyłem na to, że następne ruchy polityczne zmienią ordynację wyborczą. Liczyłem na to, że Solidarność pomoże zmienić nam system polityczny w Polsce, powróci etos lat 80. Niestety jest jedno, powiedzenie stare ludowe: umiesz liczyć, licz na siebie. I my jesteśmy właśnie tymi, na kogo możemy liczyć. A teraz zaśpiewajmy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przede wszystkim szalenie istotnym faktem jest to, że się stowarzyszenia spotkały. Że było tu około 200 osób z całej Polski, z różnych stowarzyszeń, z około 80 stowarzyszeń, 90. Jeszcze muszę sprawdzić dokładnie na liście, ile się zgłosiło się 80, przyjechało więcej. Z całej Polski te stowarzyszenia zajmują się różnymi sprawami, ale łączy nas dwa główne tematy. Walka z bezprawiem w wymiarze sprawiedliwości i dążenie do zmiany ustroju Polski, bo doszliśmy do wniosku, że okręgi jednomandatowe, wybór posłów w JOW-ach jest konieczny, bo inaczej po prostu nie mamy swoich reprezentantów. I dlatego te dwa główne punkty zostały w naszej deklaracji kończącej spotkanie przyjęte. Przyjęliśmy także stanowisko skierowane do prezydenta o tym, żeby nie podpisywał Nowelizacji kodeksu postępowania karnego, jako że ta nowelizacja jest po prostu skandaliczna, łamie prawa obywatelskie. Instytucje państwa polskiego są skierowane przeciwko obywatelowi i my po prostu wszyscy mamy tego dość. Nie reprezentują nas ani partie polityczne, ani władze, nie możemy liczyć na pomoc sądów, prokuratur. To wszystko jest po prostu nie tak, jak potrzeba. Te wszystkie instytucje państwa są przeciwko człowiekowi. Najbliższe cele są takie, że po prostu próbujemy rozbudować tę naszą konfederację, szukając nowych stowarzyszeń, bo przecież nie do wszystkich dotarliśmy w tak krótkim czasie i będziemy po prostu starać się jeździć po kraju, wszędzie robić takie spotkania, nie tylko w Warszawie, formułować te postulaty, przygotowywać się, no i wzywamy, będziemy w trakcie wyborów sejmowych, w czasie wyborów chcemy wystawić niezależną obywatelską listę wyborczą, żeby po prostu przeciwstawić się dyktatowi partii politycznych obecnych, które wszystkie uważamy za dotknięte patologią ustrojową.
Ruch JOW jest ruchem, który traktuje się w sposób bardziej generalny, obejmujący te wszystkie ugrupowania, które z jednej strony mają przed sobą cel patriotyczny, a z drugiej strony mają podejście racjonalne co do tego, w jaki sposób powołać ludzi, którzy mają realizować władzę w Polsce. I z tego punktu widzenia to zgromadzenie ludzi pełnych energii, pomysłowości jest czymś radosnym z chwilą, gdy oni dostrzegają walor jednomandatowych okręgów wyborczych jako metody powoływania władzy państwowej, która podlega narodowi, czyli suwerenowi. I dlatego jestem tutaj i cieszę się z tego wydarzenia, ale jednocześnie nie jestem przekonany, czy my jako ruch JOW, a ja w szczególności, mam prawo deklarować przynależność do federacji. Ta sprawa jest sprawą do rozstrzygnięcia późniejszego. Sądzę, że raczej zachowamy niezależność, przyjazną niezależność względem federacji.
Przyszedł czas na to, by skoordynować działania wszystkich tych podmiotów niepartyjnych, które uważają obecny system ustrojowy, polityczny Polski za wadliwy, które są przekonane, iż warunkiem dyskusji i prób naprawy Rzeczpospolitej są dwie kwestie. Wprowadzenie, zmienienie dwóch spraw, mianowicie zmiana ordynacji wyborczej, sposobu wybierania, czyli sposobu wybierania posłów, tak by poseł był odpowiedzialny przed wyborcą, a nie przed wodzem partii. I druga sprawa, gruntowna reforma sądownictwa i prokuratury, tak zwanego wymiaru sprawiedliwości, czy lepiej, jak i któryś z przemawiających na spotkaniu to określił, wymiaru niesprawiedliwości. No i to wymiar służy przede wszystkim sankcjonowaniu tego systemu, jakby podpiera ten system, z którym mamy obecnie do czynienia.
Przyjechali przedstawiciele blisko 70 stowarzyszeń, z czego no praktycznie prawie wszystkie wyraziły chęć dalszego wspólnego działania jako forum, jako federacja. I to cała filozofia. Jesteśmy w kontakcie, powstaną prawdopodobnie zespoły robocze zajmujące się już poszczególnymi kwestiami osobno, czyli takimi sprawami również jak uproszczenie systemu podatkowego, to jest bardzo ważna sprawa, już takimi większymi szczegółami. Natomiast najważniejsza rzecz, myślimy o stworzeniu niezależnej, niepartyjnej listy wyborczej. To jest rzecz podstawowa, tak? Nawet padł pomysł w tej chwili, byłem zaskoczony tym pomysłem, ale jest bardzo ciekawy, by stworzyć takie tak zwane wirtualne okręgi wyborcze. Tak jak wyobrażamy sobie, że mieszkamy w kraju, w którym obowiązują jednomandatowe okręgi wyborcze i prowadzimy dokładnie takie działania, jakie prowadzi się w państwach o jednomandatowej ordynacji wyborczej podczas wyboru posłów. Ale to już będziemy w kontakcie, o wszystkim będę was informował i jeszcze nie zginęła, póki my żyjemy.